Cześć, Jarek Tomczak z tej strony. Dzisiaj krótki materiał dotyczący usuwania zanieczyszczeń ze skraplacza oraz parownika. Mianowicie chciałbym Wam zaprezentować produkt, który obecnie widzicie na planszy. Jest to produkt dedykowany pod zastosowania domowe, czy też do przemysłowego czyszczenia klimatyzacji. Bardzo wydajny, no i biorąc pod uwagę wielkość opakowania również ekonomiczny. Oczywiście w Waszych lokalnych hurtowniach motoryzacyjnych, czy też na Allegro znajdziecie masę produktów dedykowanych pod automotive, natomiast w mojej ocenie warto również skusić się i dać szansę temu, temu produktowi. Jedyny minus, który tutaj tak realnie widzę w przypadku tego produktu, to w własnym zakresie musi, musicie zorganizować jakieś urządzenie, które przetransportuje tą chemię do parownika. My w tym celu wykorzystujemy na warsztacie przerobioną ropownicę. Środek naprawdę sztos, daje bardzo fajne efekty, klienci są mega zadowoleni. Zachęcam do testów, więcej informacji w tej tematyce na kanale. Pozdrawiam, cześć.